Siemano, siemano. Ostatnio posprzątałem u przepiórek. Bardzo dużo obornika z tego wyszło. Przepiórki, te 20 parę sztuk, <laughs> mega dużo produkują kupy. No ale też wyszedłem dzisiaj na dwór, bo muszę dosypać im trochę słomy, żeby miały większą tą warstwę izolacyjną, bo idzie znowu mróz. Zastanawiam się też nad tym swoim czosnkiem, czy by go czymś nie przykryć. Mam już agrowłókninę. Jednak no, 2 tygodnie dosyć dużych chłodów i mrozów może źle na niego wpłynąć. Nie chciałbym stracić tych sadzonek. Zależy mi na tym, żeby rozmnożyć, żeby mieć jak najwięcej tych ząbków. Lubię czosnek, a ten jest po prostu delikatny, też fajny. Myślałem też, żeby zrobić taki termos, powiedzmy ocieplaną butelkę z grzałką akwarystyczną i smoczkiem dla przepiórek, aby mi ta woda nie zamarzała, ale trochę się cykam, że może dojść do zamarznięcia właśnie, że duży mróz ją zetnie, grzałka pęknie i jeszcze kogoś pokopię prądem, co by było trochę niewskazane, więc na razie odpuszczam ten temat. Muszę to dobrze przemyśleć. No i też kolejne urządzenie, do którego muszę ciągnąć przedłużacz i tak dalej. Jednak te 2 tygodnie jestem w stanie się przemęczyć i chodzić z tą konewką z ciepłą wodą i uzupełniać te poidełka w ciepłą wodę.
Nienawidzę takich akcji.
Zebrałem jajeczka z klatki.
Nie zbierałem jajek no przez półtora dnia, tak?
Niestety 2 były stłuczone. Tak to jest, jak się nie zbiera od razu.
Połowę dzisiaj zebrałem, bo jeszcze będą.
Powinienem zbierać codziennie na koniec dnia.
No i zebrałem z dnia wczorajszego, tak?
Nie zebrałem wczoraj. Dzisiaj dopiero po południu poszedłem, więc tak naprawdę, no niestety, ale
Więc no mam tutaj ich 16, z czego dwa były stłuczone i to skutkuje takim później czymś.
no straty muszą być. Trochę obrzydliwe to się robi, jak takie jajeczko się rozleje, wymiesza z tymi odchodami i z czystymi jajkami, więc zaraz te trafiają do zlewu pod prysznic.
No jednak trzeba zbierać codziennie, bo one później szaleją, szaleją, gdzieś któreś się stłucze i zaczynają robić straszny bajzel.
Umyję je i pójdą na bieżąco do jedzenia. Natomiast jeśli chodzi o zasyp do karmy, jest tutaj wszystko fajnie, spoko, ekstra działa, tylko jest jeden problem. Jeśli dojdzie do tego, że przepiórki opróżnią pojemnik praktycznie do zera i ciepłe, wilgotne powietrze zacznie wydostawać się z klatki przez właśnie ten zasyp, no to woda skrapla się na ściankach, a co za tym idzie, wilgotnieje później pasza, którą wsypuję. Nie jest to niby duży problem, bo ona nie jest jakoś mocno mokra, ale nie chciałbym dopuścić do tego, żeby w środku zrobiło mi się błoto po prostu, bo wiadomo, to ścieka do dołu i tam w tym kolanku może się robić breja z tego żarcia. Na razie mam kocyk, przygotuję sobie to wszystko, tutaj poukładam jakoś tak sensownie i nakryję kocem. Liczę, że mi to troszeczkę zabezpieczy przed właśnie takimi akcjami. Witam Was ponownie na poddaszu. W tej chwili moja lampa SP250 jest ustawiona na 110 W.
Świeci przez 14 godzin i jak możecie zwrócić uwagę, została obniżona, bo wisiała około 20 cm wyżej. No 15 cm wyżej była niż jest w tej chwili. No i co? No i ewidentnie było widać efekt tego obniżenia chyba przede wszystkim. Nie tyle podkręcenia, ale obniżenia. Zobaczycie to na timelapsie, który wrzucę. Tam będzie można łatwo wyłapać ten moment, kiedy lampa została obniżona i zwiększona moc po tym, jak zachowały się pomidory. Jednocześnie chciałem nagrać Wam timelapsa, jak rośnie moja truskawka i niestety z 14 zaplanowanych dni nagrało się tylko 3. Jest to spowodowane głównie tym, że po prostu coś nie tak jest z tym telefonem, który nagrywał. Teraz to poprzestawiałem. Może się uda, może nie, nie wiem. Już to jest kolejna próba, więc nie chcę się denerwować. Tak natomiast prezentują się moje papryki. Część liści pożółkła. Nie wygląda to tak pięknie jak na początku. Te no, zaczynają się krzewić, owszem, ale no tutaj gdzieś coś się troszeczkę popaliło, coś się podjadło. Natomiast no ta wyjątkowo słabo wygląda. Tak samo te starsze liście w tamtych. Coś tutaj muszę pokombinować, może przestawię je bardziej tam pod lampę, tak żeby bezpośrednio docierało do nich światło, bo teraz jest ono po prostu przyblokowane. Ale to też wydaje mi się, że to nie tylko to, to może być kwestia delikatnego przelania. No i też zastosowałem nawóz w płynie z wapniem. Tak, nawóz wapienny w płynie. W jakiejś tam śmiesznej ilości, bo ciężko nawet to było precyzyjnie odmierzyć, więc zrobiłem to tak, żeby było mniejsza dawka niż powinna być, aby mieć pewność, że nie popalę tych roślin i kto wie, czy i tak gdzieś nie poszło tego za dużo. Zwłaszcza, że no, pochlapałem też je po liściach delikatnie i to może być przynajmniej tutaj o właśnie objaw tego mojego pochlapania. No nieważne. Zobaczymy, co będzie za tydzień, dwa. Na razie zostały podlane i tutaj wschodzą mi, wysiałem 5 nasion pomidora Tom Gold Mini, Micro Tom Gold dokładnie. I one będą też idealne, tak jak te balkony do uprawy tutaj pod lampą. Zobaczymy, kiedy podrosną, wtedy je przepikuję i może wydadzą owoc jeszcze przed nadejściem lata. Tak samo można zwrócić uwagę, że pomidorki zaczęły się zawiązywać. I wiecie co? Spróbujemy sobie teraz nagrać ten mój wibrator i zapylanie w slow motion. Może uda się zaobserwować, jak to wygląda.
Tu od razu mówię, że należałoby to robić przy włączonym wentylatorze, ale wtedy strasznie by buczało, dlatego postanowiłem go wyłączyć do nagrywania filmów.
No trzeba przyznać, że co wibrator, to wibrator, ładnie wystrzeliło. To może teraz jeszcze pokażę właśnie, jak to wyglądało na timelapsie, jeśli chodzi o wzrost tych pomidorków. Zwróćcie proszę też uwagę na pokrzywę, która tam się wyciąga do światła i sobie zaiwania w górę. Dalej ją pielęgnuję, nie wiem po co, ale rośnie sobie. Okidoki, koniec tej dyskoteki dla roślin. Jak można było tam zauważyć, to bardzo fajnie sobie tutaj machała truskawka, no i w tle tańczyła pokrzywa. W pewnym momencie było widać, jak liście pomidora się podwijały. Zbiegło się to z moim podlewaniem, więc zastanawiałem się, może kurczę, może ten biohumus, który kupiłem nowy, jest jakiś taki wyjątkowo mocny albo co. Ale sprawdziłem w składzie, on tam po prostu pic na wodę, fotomontaż, nie jest to jakaś rewelacja. A tak się zwinęło. I dopiero później skojarzyłem po filmach, że przecież to było moment obniżenia lampy w dół, no i podkręcenia delikatnie mocy z 90 paru na 110 watów, a to już jest po prostu dla tych pomidorów było wystarczająco dużo, aby po prostu dostać takiego kopa i schować się przed tym światłem. Pomidorków kilka jest. Tak, widać jak się tam pozawiązywały. Przed chwilą wyciągałem jedną paprykę z tyłu. Jest parę małych papryczek na niej. No zobaczymy, może akurat fajnie. Znacznie więcej było na niej jeszcze trupów mszycy, a raczej tych wylinek, więc zobaczymy. Tutaj nie widzę nigdzie mszycy, więc jest spoko. Muchozol musiał zadziałać wystarczająco dobrze. No ale to jest właśnie to, zawsze gdzieś ta jedna, jedyna wyjdzie z ziemi i potem zaczyna budować kolonię od nowa. Dlatego nie wiem, jak to będzie dalej wyglądało z tymi paprykami. Zaczynam to dobijać. Na filmie, na timelapsie gdzieś w okolicach 20 sekundy można zaobserwować ślimaka, który przemknął obok tej doniczki. Nawet na nią wlazł. Ja go nie mogę zlokalizować. Szukałem go, kombinowałem. No nie ma, po prostu Wchodzi w tą ziemię, zagrzebuje się i lipa. Zaczynam powoli myśleć na tym, aby kupić tego brosa granulki i wyłożyć mu tutaj gdzieś do tych tacek na dole kilka kulek. Może w ten sposób go się uda wyłapać, a potem po prostu odkurzaczem odkurzę te kulki z głowy, no bo cały czas gdzieś tutaj przemyka, cały czas tutaj gdzieś podgryza mi te rośliny. Jak widać teraz atakuje mi tamtą papryczkę, a ja nie mogę go dorwać. Więc aby się go pozbyć definitywnie raz, a porządnie, bo bydle coraz większe najwyraźniej się robi i apetyt też coraz większy ma, no to muszę coś takiego zastosować, aby go haratnąć raz, a porządnie, bo najgorzej jak zacznie mi zjadać stożki wzrostu u papryk. No wtedy nic z nich nie będzie, a tak to jeszcze wiem, że jestem w stanie je uratować. To by było na tyle chyba na dzisiaj. Nie ma tutaj za wiele do pokazywania. Mam nadzieję, że za tydzień jak się spotkamy na poddaszu, to już będzie całkiem pokaźne grono pomidorków. Gdzieś za jakieś 2 tygodnie przepikuję te. Tu mam jeszcze wysiane dwie nowe odmiany śmiesznych papryczek, które zamówiłem. Jedna taka alternatywa dla habanero. Podobno bardzo duże rosną. I jedna taka zboczona. To się możecie domyśleć, o jaką mi chodzi. Ja tak lubię nazywać aurie pomidory. Nieważne. Ważne, że coś powoli zaczynam tutaj rozkminiać. Jeszcze trochę papryki won na bok, a tutaj środek zajmą pomidory. No i może kilka papryk jeszcze ostrych dojdzie, ale przede wszystkim pomidory. Mam nadzieję, że w tym roku wyhoduję tutaj całkowicie pod sztucznym oświetleniem, bez żadnego dostępu do okna pomidory i będą to rozsady pomidorów i będą to pomidorki, które później wylądują w mojej szklarni. Oczywiście w razie czego zawsze jeszcze tam gdzieś na parapecie też sobie coś wysieję i będę uprawiał, ale będę mógł zrobić takie porównanie tych kontra parapetowych. Cześć, trzymajcie się, życzę udanego weekendu, przede wszystkim fajnego. No i dajcie znać, jak tam u Was, czy coś już szykujecie się już planujecie, rozrysowujecie, bo jeszcze na wysiewy to raczej za wcześnie dla wszystkich, ale chyba że ktoś tak jak ja bawi się z lampą. Narka!